O powrocie wdowy po Elimelechu. Przypatrzmy się bliżej, kim są ludzie, którzy powracają do Izraela. O Noemi powiedziano, wtedy wybrała się wraz ze swoimi synowymi i wróciła z pól moabskich. Wiersz 6. Cała kiedyś szczęśliwa rodzina boleśnie stopniała, pozostała tylko stara matka. Kolejną śmiercią w Moabie, jeśli tu pozostanie, będzie jej śmierć. Aby uniknąć tego, stara nieszczęsna wdowa wybiera znów drogę tam, skąd 10 lat temu przyszła ze swoimi, właśnie tam, gdzie kiedyś było jej tak dobrze. Podobnie jak Lot, który wszystko stracił w Sodomie, i ona wychodzi z Moabu z pustymi rękami. Spójrzcie na nią. Przed wami stoi obraz bólu. Ona sama owdowiała swoją głowę, twardą oporę jej życia, swego męża musiała pozostawić w Moabie. Jej obydwaj synowie, w których pokładała całą swą nadzieję na starość, też są tam pogrzebani. Bezdzietna zbiera się do powrotnej drogi. Do tego wszystkiego zupełnie zubożała, bo wszystko, co przynieśli z sobą, pochłonął Moab. Wszystko, co wynosi z Moabu, to poranione, skrwawione, rozbite serce. Tylko dwie synowe, poganki, świadkowie zupełnego odpadnięcia od Boga dwóch jej synów, idą z nią. Dobrze, że i tak w końcu Noemi wraca. Tak samo biedny i nieszczęśliwy wraca z Moabu każdy, kto kiedyś żył w dobrobycie i pewnego razu odstąpił, jeżeli w ogóle wraca. Wielu nigdy nie powraca, ale umiera tam, jak kiedyś Izraelici na pustyni. Zaś powracający przychodzą dosłownie z pieczęcią ciężkich lat przeżytego głodu. Poszli oni tam, aby uniknąć głodu, ale że poszli bez tego, który jest chlebem żywota, to zaczęli cierpieć niedostatek, gdy wydali na życie wszystko, co mieli. Błogosławiona społeczność z Bogiem, radosna ufność Mu, więzy miłości, kiedyś wiążące ich z umiłowanymi Bożymi i cały rząd nadziei oraz widzeń na przyszłość pochłonął Moab. Z chorym i bolesnym sercem wyruszyli w powrotną drogę, lecz chwała Bogu już za to, że oni wybrali się. Tak, oni muszą wrócić. Podobnie jak gołąb wypuszczony przez Noego, który w nieogarniętej wodnej pustce nie znalazł miejsca na spoczynek swoim nogom. 1 Mojżeszowa 8:9. Nie znajdują oni pokoju w Moabie. Bóg ich tam uciska w ten lub inny sposób po to, żeby zawrócili. Tak też się stało i z Noemi.
Rozpatrzmy, co właściwie ciągnie Noemi z powrotem. Powiedziano tam, gdyż usłyszała na polach moabskich, że Pan ujął się za swoim ludem i dał im chleb. Wiersz 6. Tak więc była to radosna nowina z opuszczonej ojczyzny, która przeniknęła do Moabu i dosięgła ją, pobudziła ją do wyruszenia. Zmusza ją do powrotu do ojczyzny nie cały ten ciężar, który prawie nie przygniótł jej serca, nie pragnienie zwiększające się codziennie i nie 10 lat bólu wydającego się wiecznością, ale dobre wieści z Betlejemu. Jedna wiadomość zawiera się w tym, że Pan, to znaczy On sam, ujął się za swoim ludem. On jest źródłem życia. Jeremiasz 2:13. Jeżeli go brak w jakikolwiek sposób, wtedy jest koniec wszelkiego błogosławieństwa, nawet i w Betlejemie. Wtedy zaś, gdy On objawia się ze swoją życiową mocą, wszystko ożywa, a przy tym także uderzenie pulsu jego życia odczuwają i w Moabie ci, którzy go znają. Drugą nowiną było, że to ujęcie się Pana znów przyniosło chleb do domu chleba. Jego przyjście i dobrobyt nierozłączne jest jedno od drugiego, jak też i powiedział on: ja przyszedłem, aby miały życie i obfitowały. Jan 10:10. To samo, co zawróciło syna marnotrawnego do ojcowskiego domu, właśnie nadmiar chleba w domu ojca pociągnęło do domu i Noemi. Inni mówili, gdyby Pan posłał nam ból, my byśmy się zmienili, my byśmy zawrócili. I często sami przymierzali odstępcom surową miarę, aby ich zawrócić, lecz w większości przypadków było to bezskuteczne. Tylko miłość i łaska okazuje się skuteczna w stosunku do dusz, nawet i tych oziębłych. Przede wszystkim, bracia i siostry, troszczcie się o to, aby Pan objawił się pośród was w mocy i patrzcie, aby chleb dzielony był w nadmiarze. Tak, aby o tym mówili też i w Moabie wtedy. Będziecie mogli być przekonani, że powrócą i ci, którzy odeszli do Moabu. Wy, którzy to czytacie i być może znajdujący się w Moabie, pozwólcie mi przekonać was. Nigdzie nie znajdziecie tego, co może zaspokoić waszą duszę. Świat nie ma dla niej ani okruszyny. Tylko w domu Ojca znajdziecie to, czego potrzebujecie. Jednakże wróćmy do Noemi. Przysłuchajmy się rozmowom kobiet podczas drogi.
Widzieliśmy, jak obie synowe, Orpa i Rut, wyszły z Noemi. Być może jakąś część drogi szły milcząc. Lecz nagle stara Noemi zatrzymała się i zwracając się do obu bardzo poważnie przemówiła: idźcie, powróćcie każda do domu swej matki. Niech Pan okaże wam dobroć, jak wy okazałyście zmarłym i mnie. Niech Pan sprawi, aby każda z was znalazła dom u boku swego męża. I pocałowała je. Lecz one podniosły krzyk i płakały. Wiersz 8 i 9. Jakież zadziwiające wystąpienie! Stara Noemi chce uwolnić się od jedynych pozostałych jej szczerze wiernych krewnych. Ona całuje obie synowe, to jest formalnie żegna się z nimi, przerywa ścisłe więzy będące do tej pory i przynagla je do powrotu. Jaka mogła być przyczyna tego? Czy było to rzeczywiście sprzyjanie ich ziemskiemu szczęściu w przyszłości, jak daje to do zrozumienia? One jednak nie dają tak łatwo odesłać siebie, ale mówią jej z gorzkimi łzami: my z tobą wrócimy do twojego ludu. Wiersz 10. Występują tu bardziej głębsze i ściślejsze więzy, których Noemi jeszcze nie odkryła w sercach swoich synowych, więzy z ludem Bożym, które ciągną jej stąd. Gdy tylko się opowiedziały, Noemi stosuje całą sztukę przekonywania, do której tylko zdolna jest kobieta, aby pobudzić młode niewiasty do pozostawienia jej. Trzeba tylko przeczytać wersety 12 i 13. Noemi nie chciała poprzeć gorącego pragnienia obu synowych pójścia do ludu izraelskiego i do Boga Izraela. Przyczyna przeciwstawiania się temu mogła zawierać się w tym, że obie poganki synowe przez swoje pojawienie się musiały być żywym świadectwem odstępstwa od Boga całego domu Elimelecha. Byłoby hańbą dla Noemi, gdyby one przyszły razem z nią. Z jedną Orpą udało się Noemi, dała się ona przekonać i wróciła z powrotem. Tak często bywa i w naszych czasach. Dusze, które odpadły, nigdy nie chcą, aby w szeregach ludu Bożego dowiedziano się o ich pokrętnych drogach odstępstwa i do tej pory jeszcze zdarza się, że powstrzymują tych, którzy są gotowi przyjść do Boga Jego ludu. Biada, biada tym, którzy są zdolni do takiego zła. Jednakże wysłuchajmy jeszcze zdecydowanej decyzji Rut. Gdy udało się skłonić Orpę do powrotu i ona odeszła, Noemi wtedy czyni Rut szczególną próbę. Oto wskazuje ona na odchodzącą niewiastę. Twoja szwagierka wraca do swojego ludu i do swojego Boga, zawróć i ty ze swoją szwagierką. Wiersz 15.
Noemi wykorzystała odejście Orpy jako środek do przekonania Rut. Ona bardzo dobrze wiedziała, jak mocno działa to, gdy inni będący w takiej samej sytuacji jak my, robią właśnie to, co nam wydaje się trudnym. I działa to tym silniej, czym bliżsi są nam ludzie, którzy na naszych oczach dokonują takiego kroku, którego my nie chcielibyśmy dokonać. Każdy przykład oddziałuje. Ale czy podziała i na Rut odejście Orpy tak, że ona pośpieszy za swoją szwagierką? Widocznie taka była nadzieja Noemi. Jednak chwała Bogu, Noemi myliła się, natknęła się tu na sprzeciw, za którym działała wyższa moc. Wysłuchajcie protestu Rut, jej gorące przeczenie i jej zdecydowanie podjętego wyboru. Nie nalegaj na mnie, abym cię opuściła i odeszła od ciebie, albowiem dokąd ty pójdziesz i ja pójdę. Gdzie ty zamieszkasz i ja zamieszkam. Twój lud, lud mój, a Bóg twój, Bóg mój. Gdzie ty umrzesz, tam ja umrę i tam pochowana będę. Niech mi uczyni Pan cokolwiek zechce, a jednak tylko śmierć odłączy mnie od ciebie. Wiersz 16 i 17. Więcej niż proste stosunki pokrewieństwa, więcej niż żywe uczucie brzmią w tych słowach. W nich zawiera się wewnętrzna moc Boża, która wiązała ją z Noemi i jej ludem oraz jej Bogiem. Ale biedna Noemi wtedy nie wiedziała tego, nie mogła tego zrozumieć, co dokonywało się. Tak są zawsze zaciemnione oczy tych, którzy przestali chodzić w światłości Bożej. Nie widzą oni łaski Bożej ani na sobie, ani na innych. Dlatego często są zdolni odpychać z powrotem do świata drogie dusze, blisko stojące przy Panu i przy nich. Gdyby Bóg nie wzmacniał tych dusz w cudowny sposób, one w decydującej chwili ucierpiałyby rozbicie. Ale widzimy, że Rut jest niezachwiana w swoim postanowieniu, a Noemi musi ustąpić i ulec mocy, która jest w niej. Dlatego też powiedziano, widząc, że tamta obstaje przy tym, aby iść z nią, zaniechała z nią dalszej rozmowy. Wiersz 18. Tak więc one obie idą do Betlejemu. Przybycie Noemi i Rut do Betlejemu. Pierwsze, o czym nam się tu donosi, to powszechne zdziwienie, które spowodowały swoim pojawieniem się w mieście.
Przede wszystkim przyciąga na siebie uwagę wszystkich w małym mieście Noemi. Czytamy, a gdy doszły do Betlejemu, powstało z powodu nich w całym mieście wielkie poruszenie i kobiety mówiły, czy to jest Noemi? 10 lat minęło od tej pory, jak cała rodzina Elimelecha wyszła z bram Betlejemu. I wtedy być może ludzie spoglądali ze zdziwieniem za nimi, bo ich wyjście było w każdym przypadku czymś nieoczekiwanym. Ale 10 lat nie jest bardzo długim okresem. Dlatego ludzie łatwo rozpoznali Noemi, pamiętali ją i dobrze wiedzieli, czym i jaka ona była. Lecz ogromna różnica między tym, co było przedtem, a tym, co teraz, szczególnie rzuciła się w oczy. 10 lat temu wyszła ona razem ze swoim znamienitym mężem. O znamienitości jego świadczy to, że uważała ona Boaza za swojego bliskiego krewnego. Wyszła ona jako szczęśliwa matka w Izraelu z dwoma wieloobiecującymi synami, ale jak było obecnie? Teraz była biedną wdową, w smutku, bezdzietna, bo w miejsce obu synów idzie z nią tylko młoda kobieta z obcego kraju. Jakaż ona żałosna dziś! Jej potrzeba jest widoczna we wszystkim. Kiedyś jej zewnętrzny wygląd był wesoły i radosny, teraz smutek nałożył głębokie zmarszczki na jej czoło i twarz. Czy jest to dziwne, że całe miasto zostało poruszone, gdy znów pojawiła się na jego ulicach? Czy jest to dziwne, że wszyscy ze zdziwieniem pytali, czy to jest Noemi? Rzeczywiście była ona nie do poznania. Tak zawsze będzie w kręgach dzieci Bożych, gdy ci, którzy kiedyś odeszli stąd, znowu wracają z powrotem. I tam też są wtedy pulsujące serca, które radośnie i boleśnie są pobudzone. Radośnie, bo powrócili ci, którzy zginęli, boleśnie, bo powrócili nie tak, jak oczekiwali. Podobnie do tych, którzy przeżyli katastrofę statku, zaminęli oni do swojego portu bez masztu, bez żagla, bez steru. Patrzysz, patrzysz, porównujesz z tym lepszym czasem i nie możesz ich rozpoznać, chociaż wiemy, kim oni są. O, jaka wielka strata, którą ponieśli w Moabie. Wszyscy widzą tę stratę, ale oni sami oczywiście odczuwają lepiej ją od wszystkich. Dobrze, bardzo dobrze, że oni powracają, lecz o ile byłoby lepiej, gdyby nigdy nie odchodzili. Ich straty nigdy nie zostaną wyrównane. Zauważmy też odpowiedź Noemi na zdziwienie Betlejemczyków. Posłuchajcie, jak ona wykrzykuje. Nie nazywajcie mnie Noemi, nazywajcie mnie Mara, gdyż Wszechmogący napoił mnie wielką goryczą. Bogata wyszłam, a Pan zgotował mi powrót w niedostatku. Dlaczego więc nazywacie mnie Noemi, skoro Pan wystąpił przeciwko mnie, a Wszechmogący zło mi zgotował?
Wiersz 20 i 21. Było to prawidłowe stwierdzenie i prawdziwe wyznanie. Ona rzeczywiście nauczyła się swojej lekcji. Nie, nie, nie jestem już godna teraz swego starego imienia. Kiedyś byłam Noemi, co znaczy radosna, przyjemna. Teraz już nie jestem tym. Teraz najodpowiedniejszym dla mnie imieniem byłoby Mara, co znaczy zgorzkniała, bo czasza, którą piję od czasu mojego odejścia do powrotu, jest gorzka do samego dna. Wszystko jest gorzkie w całym moim położeniu. Poszliśmy do Moabu, nie zapytawszy Wszechmogącego, nie licząc się z Nim, i mieliśmy nadzieję zbudować tam nasze szczęście. Ale Wszechmogący liczył się z nami i wszystko wyszło odwrotnie. Z pełnymi rękami, bogata, obładowana dobytkiem wyszłam. Tak, sama odeszłam stąd. Nikt nas nie posyłał tam. Ale do domu przyprowadził mnie już sam Pan. Tylko ja wracam. We wszystkim zubożała, z pustymi rękami. Odejście było moją sprawą. Powrót do domu jego sprawą. Tak, tak, wszyscy są Noemi. To jest radośni i szczęśliwi, dopóki pozostają w domu chleba, gdzie się urodzili, ale jeśli gdziekolwiek odchodzą, to znika ich słoneczne lśnienie, ich dni pokrywają się mrokiem i nastają ciemne noce. Biedni mogą karmić się tylko wspomnieniami tego, co było, a teraz utraconego, myśląc o tym czasie, brzmi w ich duszy, cóż się wtedy stało z tą waszą szczęśliwością? Galacjan 4:15. Teraz szczęśliwość jest czymś minionym. Wszystkie struny, które brzmiały wtedy pieśniami wejścia, zupełnie są rozstrojone i nieme, a radosny dźwięk harfy urwał się. Pan upokorzył nas, powinni się przyznać. Wszechmogący niezmiennie musiał to uczynić, bo był to jedyny sposób otworzyć im oczy, aby mogli znaleźć drogę powrotną. Wróćmy jednak do Noemi i Rut. Spójrzcie, jak im się poszczęściło. Wracają one w sam raz, gdy Betlejem przeżywa dobry czas. Dowiadujemy się, tak powróciła Noemi, a wraz z nią Rut Moabitka i synowa z pól moabskich, a przyszły do Betlejemu na początku żniwa jęczmiennego. Wiersz 22. Wiadomość, która dosięgła Moab, że Pan dał chleb swojemu ludowi, urzeczywistniła się w obfitym, wspaniałym, zbliżającym się żniwie. Zbiorem jęczmienia w końcu kwietnia rozpoczęło się ono i trwało prawie 2 miesiące, dopóki nie zebrano wszystkiego. Otwierała się ta nadzieja na chleb dla wszystkich biednych, jeżeli tylko nie siedzieli z założonymi rękami.
Także i na część Noemi oraz Rut coś przypada, chociaż na początku jeszcze nie było widać, co i jak Pan miał zamiar im dać. Niezmiennie nastają dobre czasy dla tych, którzy wrócili z powrotem do Boga Izraelskiego, tak i dla tych, którzy jak Rut pierwszy raz zbliżają się do Niego. On ma dla takich zawsze czas żniw. Ma On chleba w obfitości, a Jego pragnienie jest takie, aby u Niego raz i na zawsze skończył się głód. Jeszcze dziś i właśnie teraz wszystko On ma gotowe dla tych i innych. On w tym czasie nakazuje przynieść najlepszą szatę, aby zakryć ich nagość. Daje też pierścień na ich rękę, aby zapieczętować swoją ojcowską miłość i sandały na nogi ich, aby mogli odtąd zdecydowanym krokiem chodzić jego drogami. Przede wszystkim zaś przygotował już on tuczne cielę, aby z nim i przy jego stole na zawsze zaspokoić głód i tam zacząć się weselić, aby nigdy nie przestać. Łukasz 15 rozdział 22 i 24 wiersz. Jego zaproszenie jest takie: a ten, który pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. Objawienie 22:17. W drugim rozdziale tej drogocennej księgi możemy obserwować, jak Noemi coraz bardziej ustępuje na dalszy plan. Rut zaś wychodzi na przedni. W czwartym rozdziale widzimy Boaza. Ostatnim razem widzieliśmy Rut wchodzącą z Noemi do małego miasta Betlejemu. Tutaj zgodnie z gorącym pragnieniem swojego serca osiągnęła wybrany lud Boży i Boga Izraelskiego, który już został jej Bogiem. Odtąd w tym mieście jej dalsze życie powinno było rozwijać się zgodnie z nakazem Jahwe i na jego drogach, i ku naszej radości i świętej zachęcie możemy być świadkami tego, jak ona bez żadnego zewnętrznego lub wewnętrznego przymusu z jakiejkolwiek strony dobrowolnie ulega temu, co Bóg przeznaczył dla niej. Na ile mogło widzieć ludzkie oko, ten dział był zupełnie nie do pozazdroszczenia, ale była to cudowna droga Boża do jego chwalebnego celu. U Boga nie zawsze tak bywało, jak opiewa poeta. Dla Boga jest mało ważne i dla potęgi Jego bez różnicy uczynić bogatego nędzarzem i biednym, albo biednego wielkim i bogatym. On zawsze tworzy cuda, mogący to strącić, to podnosić. Gdy w tych dniach Rut patrzyła na siebie i na swoją starą teściową Noemi, to czy wtedy miała jakąś inną drogę, jeśli się poważnie pomyśli, skąd zdobyć środki, aby żyć, żeby tu, w Betlejemie, w domu chleba, nie przyszło im jeszcze cierpieć głodu.
Znosić głód i pragnienie to może łatwo zdarzyć się i w duchowym sensie, nie patrząc na chwalebny czas żniw i wychwalany dom chleba, jeżeli założymy ręce i będziemy żyć beztrosko. Ale nie taki był obraz działania Rut. Bez żadnego namyślenia się podjęła szybko decyzję, dlatego że wokół żniwa to z powodu braku każdej innej pracy idzie zbierać kłosy. Pokornej uległości ku swojej teściowej zwraca się do niej ze słowami: pozwól mi pójść na pole zbierać kłosy za tym, w którego oczach znajdę łaskę. A ona jej odpowiedziała: idź, córko moja. Wiersz drugi. I ona idzie. Szybko zobaczymy, że ten jej wybór odbył się pod kierownictwem Bożym. I tak w drugim rozdziale opowiada się, jak to się wydarzyło.